Monika Rychlewska, witam Państwa i zapraszam na rozmowę dnia. Moim Państwa gościem jest dzisiaj przewodniczący Rady Nadzorczej Poznańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Winogrady Mirosław Musielak. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
W jakiej formie działa Rada Nadzorcza Poznańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Winogrady, bo składa się ona łącznie z dwunastu członków?
Proszę Państwa, Rada Nadzorcza składa się z dwunastu członków, jak powiedziała pani redaktor, i wynika to ze statutu naszego, który jest przyjęty, który jest przestrzegany i musi być przestrzegany, to tak krótko mówiąc. I w wyniku wyborów, które dokonali Państwo na zebraniach przedstawicieli, na walnych zebraniach przedstawicieli, zostało wybranych dwanaście osób, które reprezentują wszystkie osiedla. Osiedla Wichrowe Wzgórze i Przyjaźni po trzy osoby, osiedla Zwycięstwa, Kosmonautów i Pod Lipami dwie osoby w Radzie. Rada Nadzorcza musi wybrać na pierwszym posiedzeniu prezydium Rady, to znaczy przewodniczącego Rady, sekretarza i zastępcę oraz przewodniczących poszczególnych komisji, które pracują w ramach Rady Nadzorczej. Przewodniczącym Rady Nadzorczej zostałem ja, Mirosław Musielak, jakby ktoś nie wiedział, to z osiedla Przyjaźni, zastępcą pan Grzegorz Kaźmierczak z osiedla Zwycięstwa i pani Ewa Krokowska z osiedla Przyjaźni. Natomiast przewodniczącymi komisji też akurat tak się to rozbiło po osiedlach, żeby wszystkie osiedla były reprezentowane w tym szerokim prezydium Rady Nadzorczej. Komisja Gospodarki Zasobami Mieszkaniowymi, Jan Muczek z osiedla Wichrowego Wzgórza. Jeżeli chodzi o komisję rewizyjną, również z Wichrowego Wzgórza pan Władysław Łuczak. Z osiedla Pod Lipami przewodniczącym komisji statutowej został pan Smykaj Radosław. Z osiedla Komisja Kulturalno-Samorządowa pani Dagmara Szymkowiak z osiedla Kosmonautów. Także no, szeroki jest zakres prac tych komisji. Już plany pracy nasze zostały przyjęte, w związku z tym no, praca idzie pełną parą.
Nowe osoby, więc nowe pomysły na pewno.
Tak, tak. Zawsze tak to bywa, że nowi przedstawiciele w poszczególnych komisjach jak gdyby prezentują oczekiwania swoich członków z danego osiedla. Te oczekiwania są różne, niektóre są do spełnienia, niektóre nie są do spełnienia i które no, muszą albo poczekać na legislację, na przepisy prawne, które się zmieniają w czasie każdej takiej trzyletniej kadencji, jak nasza Kadencja jest ustalona w Radzie Spółdzielni Mieszkaniowej, mówię o kadencji Rady Nadzorczej.
Jak często Państwo mają zebrania Rady Nadzorczej?
Tradycyjnie już to jest tak od lat ustalone, że raz w miesiącu odbywa się pre, plenum, plenarne posiedzenie Rady Nadzorczej, oczywiście poprzedzone prezydium, które ustala jak gdyby porządek Rady Nadzorczej na dany ten. Komisje również mają po jednym zebraniu w miesiącu i przygotowują wszystkie materiały, które leżą w kompetencjach danej komisji i no, różnie to bywa, ale no, czasem są dyskusje długie, takie pouczające, czasem po prostu temat jest tak nie na czasie i wbrew obowiązującemu prawu, że trzeba go przełożyć na późniejszy okres.
Dużo celów Państwo sobie wyznaczają, a jednym z takich najważniejszych jest segregacja odpadów i edukacja członków spółdzielni, żeby robili to prawidłowo.
Proszę Państwa, <clears throat> pozwoliłem sobie kilka razy stanąć przy altankach śmietnikowych na poszczególnych osiedlach. I muszę powiedzieć, że przerażony jestem tym, co tam zaobserwowałem. Każdy członek spółdzielni, każdy mieszkaniec naszej spółdzielni za wywóz nieczystości, odpadów, śmieci płacimy miesięcznie po czternaście złotych od osoby w danym mieszkaniu.
Jeżeli segregujemy.
Tak, jeżeli te śmieci są segregowane. Ostatnio nastąpiła dosyć drastyczna zmiana w instytucji, która odbiera od nas śmieci i w tej chwili, jeżeli śmieci nie będą segregowane, karna opłata może wynosić od dwóch do czterech wartości. Jak powiedziałem, czternaście złotych od osoby, proszę policzyć teraz razy cztery, no to jest pięćdziesiąt sześć złotych zamiast czternastu złotych od osoby. Teraz gdyby to wziąć, na przykład przeliczyłem sobie budynek, w którym sam mieszkam, na osiedlu Przyjaźni. Budynek trzyma czterysta dziewięćdziesiąt kilka mieszkań. Proszę sobie wyobrazić, że zamiast dwustu pięciu tysięcy ośmiuset złotych miesięcznie płaciłby nasz budynek pięćset dziewięćdziesiąt sześć tysięcy czterysta złotych. W sytuacji, gdyby to był ten przelicznik razy cztery. A jak wygląda e, ta sytuacja, jeżeli chodzi o naszych mieszkańców? Chciałem z tym, w tym miejscu zaapelować do Państwa, że bardzo, ale to bardzo proszę i apeluję do wszystkich Państwa, żeby te śmieci segregować, bo wystarczy, że na te czterysta dziewięćdziesiąt parę mieszkań jeden członek wrzuci do kubła, w którym powinny się znajdować plastiki, butelkę szklaną i Odbiorca tych śmieci ma prawo nam naliczyć czterokrotną wartość. Po rozmowie z zarządem spółdzielni, no, twierdzą panowie prezesi, że może to być tak, że najpierw będzie przelicznik razy dwa, potem razy trzy, a potem razy cztery, jeżeli to będzie się powtarzało, będzie ten bałagan jak gdyby trwał w jakimś tam okresie czasu.
A warto segregować nie tylko po to, żebyśmy płacili mniej, żeby te kary nie były naliczane, ale też po to, żeby jednak chronić środowisko, o czym też przypomina akcja światowa sprzątania świata, która odbędzie się już dwudziestego, dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego września.
Proszę Państwa, naprawdę kultura wymaga tego, żeby zasad i praw, które obowiązują w danym miejscu, w kraju, należy przestrzegać. To od tego nie ma odwołania i każdy z nas, co kieruje samochodem, wie, ile kosztuje przekroczenie szybkości w mieście o dziesięć kilometrów na godzinę i tak dalej. Ale śmieci to będzie jeszcze coś gorszego, bo spółdzielnie może to kosztować w skali roku na wszystkie budynki, wszystkie osiedla może kosztować no, ponad kilka milionów złotych. To, to nie są żarty już w tej chwili. To może doprowadzić do no, zachwiania równowagi gospodarczej spółdzielni, a w efekcie, proszę Państwa, to jest bardzo proste, bardzo prosta konstatacja tego. Będą musiały podnieść czynsze, będą musiały się zwiększyć. Także bardzo prosimy o to, żeby jednak zadać sobie ten trud i te śmieci segregować.
I warto też sprawdzać harmonogram wywózki odpadów, żeby te śmieci wielkogabarytowe nie zalegały przy altankach śmietnikowych.
Proszę Państwa, no naprawdę aż, aż trudno o tym mówić, bo dosłownie spółdzielnia wywiesiła na wszystkich klatkach schodowych informację, że w tych i w tych dniach będzie odbiór śmieci wielkogabarytowych i dokładnie jeden dzień później na altance śmietnikowej na osiedlu Przyjaźni widziałem cały zestaw mebli i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I, i to no, bardzo prosimy, dlatego że to zagraża bezpieczeństwu w tych altankach, bo każde podpalenie tej altanki, a zdarzało się to bardzo często, to są materiały łatwopalne, to wszystko no, idzie z dymem bardzo szybko. Także bardzo prosimy, żeby przestrzegać tych terminów, bo to usprawnia pracę spółdzielni, jak również tym odbiorcom.
I tutaj możemy też odesłać mieszkańców na stronę internetową goap kropka org kropka p l, gdzie również ten harmonogram wywózki odpadów się znajduje. Innym ważnym tematem, nad którym pracuje Rada Nadzorcza, to jest montaż paneli fotowoltaicznych. Najpierw mają się one pojawić na budynkach wysokich na osiedlu Zwycięstwa.
Szanowni Państwo, Panele słoneczne kiedyś, no parę lat temu, trzy cztery lata temu, to było marzenie wszystkich zarządców nieruchomości. W tej chwili po ostatnich obniżkach cen przez firmy Japo- chińskie i japońskie, ceny tych paneli tak spadły, że warto w to inwestować. Mieliśmy już dwukrotnie wizytę w naszej spółdzielni pani minister Emilewicz, która odpowiada w rządzie za przedsiębiorczość i nowoczesne technologie. Jak się dowiedziała, że planujemy szeroki zakres wykorzystania budynków, tak jak pani redaktor powiedziała, wysokich do montażu tych paneli, to weszliśmy w to natychmiast. W tej chwili w zasadzie już są w trakcie realizacji inwestycje na budynku na osiedlu Przyjaźni, gdzie mieści się Winogradzka Telewizja Kablowa, z uwagi na to, że ta energia elektryczna może być spożytkowana no, z większym takim sukcesem niż na innych budynkach, jak również na budynku Zarządu Spółdzielni na osiedlu Przyjaźni, budynek sto dwadzieścia pięć. Proszę Państwa, jak wygląda koszt tego, bo to ludzie różnie mówią na ten temat. Jeżeli chodzi o budynki wysokie, gdzie zużycie, gdzie jest wentylacja mechaniczna, to wyliczyliśmy, że zmniejszenie kosztów tej wentylacji mechanicznej będzie jakieś o pięćdziesiąt procent. I to powoduje, że są to oszczędności no, mądre, które wpływają na to, że na ekologię, na środowisko i tak dalej, i tak dalej, ale też
I co warto zaznaczyć, we Wrocławiu już e, taka metoda jest stosowana montażu paneli fotowoltaicznych i dzięki temu nawet tam o siedemdziesiąt pięć procent udało się to zużycie energii w częściach wspólnych, zaznaczmy, zaznaczmy, bo to nie chodzi tylko o mieszkania, ale też o klatki schodowe, o windy. Udało się to zużycie zminimalizować.
tak, byliśmy w spółdzielni mieszkaniowej, Wrocławskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Wrocław Południe i faktycznie tamto nasłonecznienie jest troszeczkę lepsze jak w Poznaniu, ale mimo wszystko bezwzględnie będziemy szerokim torem i z największymi zasadami uprzywilejowania te tematy realizowali, z uwagi na to, że to też jest zdrowie naszych mieszkańców. Mniej spalin w powietrzu, tych spalin takich niebezpiecznych, to ta energia czysta no po prostu no jest tym wyjściem najmądrzejszym, najlepszym i najzdrowszym dla naszych mieszkańców, zresztą dla wszystkich mieszkańców Poznania.
Bardzo dziękuję za to spotkanie i za naświetlenie tych ważnych tematów, którymi zajmują się teraz członkowie Rady Nadzorczej Poznańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Moim Państwa gościem był przewodniczący Rady Nadzorczej, pan Mirosław Musielak. Jeszcze raz dziękuję. Dziękuję również Państwu za uwagę i do zobaczenia.
Również dziękuję za uwagę i do zobaczenia.